Hej, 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 witajcie, z tej strony. Dzisiaj zaczynamy o 10:31. No i co? Biorę saszetę, no i co? No, lecimy. O, dobra, jesteśmy. Trzeba tylko zamknąć drzwi, no i lecimy. Dobra, widzowie, drzwi są zamknięte, teraz trzeba go wyprowadzić. Ej, co bierzemy? Tego Rometa? Czy tego Thundera? Myślę, napiszcie w komentarzu pod, bo dzisiaj będą dwa filmy. Tak się dzisiaj ubrałem. Ja dopiero co wstałem, nie? Chwilę pooglądałem YouTube'a. Nikogo nie ma w domu, więc się gdzieś przejadę. Dzisiaj też będę jechał z moją babcią i rodzicami na lody. Jak chcecie, to napiszcie w komentarzach, co chcecie z tego. Ojej, materiał. Dobra. Będziemy sobie jechać powoli, polecimy jakoś do miasta. Przejedziemy się. O, jakieś auto. Brama się zaraz zamknie. No i możemy lecieć. Przeprowadzę sobie, bo dobrze. O kurwa. Dobra. Tak zrobię. Tak. Tak. No i co, no lecimy. Tylko sobie na chwilę przełożę drugą rękę, jak coś. Dobra, lecimy. Wy nie wiecie, jaki ja mam teraz dla was poświęcenie. Nie, żartuję. Ja nawet tych oczu nie umyłem, nie? Żeby o 11 jechać, no ja Niedługo do szkoły będziemy jeździć, o 7 będziemy wstawać. To znaczy, nie no, wcześniej. Będziemy o 7 sobie wyjeżdżać. Pojedziemy sobie do sklepu. I ten. Jak to się nazywa? Jak to się nazywają? I kupimy sobie jakieś rzeczy. Pojedziemy do szkoły. No. Ale to dopiero po wakacjach, dobra? No nie wiem, czy chcę to. Jakiś kukirin tam stoi na jego brata. Chciałem też nagrać kuzyna. A jak wy w ogóle lubicie moje filmy? Weźcie napiszcie w kom. Jakieś Audi.
Paradu mobile. Czekajcie. To ja tak mogę trzymać. Dobra. Dzieci. Od dzisiaj tak będą filmy nagrywały. Dzień dobry. Dobra. Chcę tak zrobić. Jo! Patrz to, jak wycięły. Tego wcześniej nie było. To nie jakieś urodziny są. Tutaj mieszka mój kolega Franek. Co tutaj się dzieje? Jo, może komunia jakaś? Nie wiem. Nie, jego siostra ma dopiero 7 lat. Nie, 8. My dopiero przy sklepie jesteśmy. Jo. Co tak wolno? Walin din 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 du. Walin din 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 du. O Jezus, jak wieje. Oj, oj, oj. Pedały, znaczy nie pedały, buty mi spadły, nie buty, nogi mi spadły z pedałów. Droga dla rowerów. Zaraz do miasta wjeżdżamy. To mojego kolegi tato to niby robi, tak mi powiedział. Nazywa się Oskar. Niedawno sobie ten Oskar kupił Kirina G2 Pro. Może niedługo będzie z nami jeździł. Ale nie wiem, czy będzie mu się chciało. Bo on to lubi grać. Chce być piłkarzem, a ja same chips, no. Naprawdę. Zaraz będziemy w mieście. Ujojoj. Tutaj jest warsztat. I w lewo. Tak, spojrzałem się do tyłu.
I to nie mogę za szybko, bo mam tylko przedni. O nie. Dobra, widzowie, przez przypadek rozwaliłem nagranie. Nie będzie od początku, złączę to CFK w cap cap. Nie wiem, jak to się nazywa, jak to mówić. Ale no sorki. Jedziemy od 10:31. Coś, jakby ktoś nie oglądał całego. Paradymy, jak coś tam. Giety, spodnie 4F i bluza. I w ogóle oczu też nie umyję. A nie no to mówię. Napiszcie, widzowie, w komentarzach, jakie macie rowery, albo chociaż jak macie jeden rower, to napiszcie jaki, nie? Jestem ciekawy. Bo ja mam na przykład dwa. Romet, tak jak widzieliście na początku odcinka. Ja mam trzy. Romet, Thunder i jak on się nazywa? Chyba też mam Thundera drugiego. Trzeciego. Mam dwa Thundery i jednego Rometa. Tylko tego drugiego Thundera to pomalowałem graffiti, nie? Ale ładne. Ale spać mi się chce. Przepraszam za to was. Teraz będziecie mieli tego chwilę. My już w mieście, widzę. Polacy, mamy to. Jedziemy na drugą stronę Koluszek. Czyli tam za wiaduktem. Polecimy. Wy pewnie nie wiecie, gdzie to jest, ale no co, no trudno. O. Dobra, widzimy się, jak trochę bardziej dojadę, bo muszę trochę szybciej jechać. No i co? Widzimy się na miejscu. 3, 4.